Dziś 18 niedziela zwykła. Kontynuujemy Ewangelię według świętego Jana z rozdziału 6, wiersze 24 do 35. Z ostatniej niedzieli wiemy, że chlebem jesteśmy my, to znaczy, że Bóg nas pobłogosławi, także w tym, co nam nie dostaje i co nam się wydaje, że jest zupełnie zbyt małym wobec wymogów świata. Ale my jesteśmy pokarmem jeżeli przyjmujemy jego jako pokarm jeżeli on staje się dla nas właśnie pokarmem jeżeli my poszukujemy go ze względu na niego samego a nie ze względu na to że mamy można powiedzieć wypełnione Nasze potrzeby, czy, czy jakieś, jakieś lęki, które nam odbiera, że jest w stanie jakby te zewnętrzne kwestie zaspokoić. Jeżeli poszukujemy Jezusa dla Niego samego, to rzeczywiście stajemy się także i pokarmem dla innych. Natomiast ta Ewangelia dzisiaj pokazuje nam, że, że ludzie to pierwsze doświadczenie Boga mają takie, że Bóg, Jezus Chrystus, zaspokoił ich potrzeby materialne. I ze, względu, I ze względu na to zaczynają go poszukiwać, ze względu na to idą za nim. I gdy spotykają Jezusa, to on im mówi, że nie ze względu na mnie tutaj przybyliście, ale ze względu na znaki, które uczyniłem, że macie, krótko mówiąc, pełne brzuchy, że rozmnożyłem na waszych oczach chleb i nasyciłem was. I rzeczywiście tak też może być, że Bóg jest obecny w nas obecny w naszym życiu, ale tak jakby nie bezpośrednio, lecz, lecz poprzez różnego rodzaju dary, dobra, jakby nikt z nas nie usiadł do śniadania z Jezusem o poranku, czy nikt z Nim nie zjadł obiadu, czy nie zje obiadu, ale On jest właśnie w tych różnych darach, do których On się teraz odnosi. Szukacie Mnie ze względu na to dobro, którego doświadczyliście, że nie jesteście po prostu głodni. Ale to nie jest, można powiedzieć, spełnienie marzeń Jezusa Chrystusa o nas i o relacji do Niego. Bo popatrzcie, że generalnie Jezus nas zaprasza do czegoś o wiele głębszego, pokazując nam, że mamy takie głody, które chcemy zaspokoić. Chce nam pokazać, że jest jeszcze większy głód, ponad te wszystkie głody, taki głód głodów, który jest głodem miłości, głodem sensu życia. I, I to nie jest poszukiwanie zaspokojenia tego fizycznego, lecz jest jakimś zaspokojeniem prawdy o mnie, tego kim jestem, do czego zmierzam, do czego Bóg mnie powołuje, kim jestem dla siebie i dla innych. Jeżeli to nie zostanie zaspokojone, no to tak naprawdę cały czas będę takim rozbieganym człowiekiem, który będzie szukał rusz, co róż jakiegoś innego człowieka, który będzie w stanie zaspokoić te moje potrzeby, chociaż nigdy do końca ich nie będzie w stanie nasycić. I dlatego Jezus pyta się dzisiaj także Ciebie pyta się mnie każdego, kto, kto pozwoli sobie na usłyszenie tych słów Czego szukasz? Albo dlaczego mnie szukasz? Jak mnie traktujesz? Czy traktujesz mnie jak takiego, powiedzmy, bogatego dziadka, tak? który e, zawsze, jak się pojawi, to ma ze sobą jakiś prezent, czy pieniądze, czy cukierki, a jeżeli pojawiłby się bez nich, to jak byś mnie potraktował? Byłbyś jak takie obrażone dziecko, które no, nie dostało tego, czego chciało? Jezus zaprasza do tego, by te relacje zupełnie podnieść na inny, na inny poziom nie na poziom otrzymywania darów, lecz na poziom patrzenia na dawcę, poziom patrzenia na tego, który stoi właśnie za, za już otrzymanymi przeze mnie darami. A jeżeli nawet bym ich w tym momencie tak nie odczuwał, to mogę być pewny, że On sam, Jego obecność jest największym darem, której to obecności. I którego to sensu właśnie w Nim poszukuje i znajduje. Jeśli to złapiemy, można powiedzieć, to, to zaczynamy kochać. Dlaczego? Dlatego, że miłość to nie jest coś, co robimy wobec drugiej osoby, dlaczego? dlatego że, że ona mi coś daje. Tylko czasami pomimo tego, że ona taka nie jest, jak ja bym chciał, jestem w stanie ją pokochać. Bóg nas nie kocha, dlatego że jesteśmy wspaniali, ale pomimo tego, że tacy nie jesteśmy, obdarza nas miłością i, i daje nam to w sposób absolutnie darmowy. I tak samo jest tutaj, że Bóg chce nas obdarowywać, ale nie chce, abyśmy go kochali ze względu na te dary, które nam daje, ale ze względu na Niego samego. Jest to smutne. Można powiedzieć, tak by powiedział nam Jezus, gdy jestem dla ciebie ważny tylko wtedy, gdy masz pusty żołądek, bo gdyby tego pustego żołądku nie było, to bym ci nie był do niczego potrzebny. Istnieje w teologii takie powiedzenie: Bóg jako zapchaj dziura. Jeżeli właśnie jest jakaś dziura, to się mogę odwołać do Boga, żeby ją uzupełnił. Ale gdyby jej nie było, to by mi ten Bóg do niczego nie był potrzebny. A Bóg właśnie prosi mnie i zaprasza do tego dzisiaj, żebym się zastanowił nad tą relacją do Niego. Dlaczego On jest w moim życiu taki ważny? Czy jest ważny tylko wtedy, gdy nad moją głową rozpętała się burza i już nie mam do kogo wyciągnąć ręce, i został tylko On, jako ostatnia deska ratunku? Czy jestem w stanie także podczas moich wakacji? Podczas, można być, czasu prosperity, czy podczas czasu, w którym jestem zdrowy i młody, także dla niego znaleźć miejsce w swoim życiu. Wtedy będzie to też dowodem na to, że ja tego Boga naprawdę kocham nie za coś, tylko pomimo wszystko. On jest dla mnie ważny.